Cause girls like you run round with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. To run round, albo to run around, albo to run about może oznaczać dosłownie biegać tu i tam, ale to też może oznaczać w przenośni ogarniać coś, załatwiać, być zajętym. No, no i też właśnie w przenośni biegać tu i tam dookoła, załatwiając te sprawy. Przykład. I've been running around all morning trying to get things ready for the party. Czyli starałam się ogarnąć wszystko cały ranek, żeby przygotować się na imprezę. I w piosence Maroon five mamy Girls like you run round, run round with guys like me. Czyli dziewczyny takie jak ty kręcą się, ogarniają, załatwiają sprawy z facetami takimi jak ja. And I need a girl like you. No i ja potrzebuję takiej dziewczyny jak ty.